Siemanko, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem MultiMix, a to jest Kwadratowa Dzielnica Sezon 3. Jest dzisiaj ze mną Neguster.
Siemanko.
I idziemy dzisiaj do twierdzy po książki do enchantu. Tak.
Aha, ja znalazłem
Prowadź.
progres. No, idź tylko w dół i tak znajdziesz. <clears throat>
Lol. Tak mi będzie lepiej.
Ej, jestem już.
Lol. Dobra, no to już szukamy. O, dobra.
No to szukamy. Już trochę pościnałem tych książek. I tutaj są ukryte skrzynki. Ale już są jeszcze, muszę jeszcze poszukać innych bibliotek, bo w tych bibliotekach są dużo enchant booków.
No, ale jeszcze musimy mieć diaksowy kilof.
Ja mam kilofa.
Diaksowego?
No.
To pójdziesz ten po obsydian, a ja będę się zajmował tymi książkami.
No później, teraz mi się nie chce.
Dobra, tyle może chyba wystarczy, albo nie.
Ja mam jeszcze w Ender 30 staka.
No dobra. No i tak, co chciałbym wam powiedzieć, że kwadratowa dzielnica wystartowała. No i se już gramy tu od środy, od godziny 18.
Ja mam 3.
Dzisiaj jest piątek. No właśnie.
O, pozwiedzamy trochę tą twierdzę?
No, dobra.
Wszędzie tu nie byłem akurat. Ja tak mówię, ale mała ta twierdza, co nie? No i sobie idę się tam dalej po dziurze, nie wiem, po jakiejś cave'ie, dalej twierdza, jej. Tu gdzieś są silverfish. No, kanion jest, ale tam wszędzie jest lawa, ani diamentów, ani jednego. A co?
No właśnie, znalazłem 7 diaksów, mi się spalił, zabiłem się z nimi.
Tak?
Tak. No, czyli z dwoma diaksowymi mieczami i jednym kilofem.
<laughs>
O to chodziło. Dobra. A jeszcze na górze jest przecież biblioteka. Tam jest
No wiem, ale jak ja przecież mam, już tutaj mam staka, jeszcze w Ender Chestie mam staka i pół, czy tam dwa.
Ty! Nie zauważyłeś tu książek.
Jak?
Kartki. Skrzynka tu była jeszcze.
Gdzie?
No, na górze.
U góry?
Były papier i książki.
Jakie?
No, normalne.
A, myślę, że...
No, gdzie ty?
A, jestem w drugiej bibliotece.
Kuźte, gdzie ty, gdzie ty?
A drugi...
Jestem uwięziony, ratujcie ludzie. Dobrze.
Haha, ja mam enchant książki, a ty? I kompas.
Ja nic.
<laughs> Mam kompasa, 3 książki zwykłe i 3 fałsz.
I powiem wam, że dobrze idziemy z tą dzielnicą i fajnie jest.
Mam z multim domek. Ha.
No właśnie, i jeszcze mieszkam z Negusterem i tym, jak to się nazywa? Nezytorem.
Ale ci nie będę TP accept, powiem, gdzie jesteś, powiedzę ci po niku.
To wpiszesz czy nie? <laughs>
Nie. <laughs> Przez ten koć.
A znalazłeś portal?
No. Co?
Ja też. <laughs> Ja pójdę dzisiaj, ale ja nie kumam. No właśnie, jak my mamy iść do... O! Erkoz jest.
No, siemanko. Zobacz, co trzymam w mojej łapeczce.
Nagrywamy.
Punch 2. Masz.
O ja, jaki katar mam.
Ja też mam. Nie jesteś sam.
O, już didnął. Co to jest? Pound 1. No.
A punch 1, a chcesz punch 2? Bo ja mam 2. Punch 2.
O, jak mnie katar wziął.
Chcesz dwójkę?
Nie, ja mam dwójkę. Dobra.
Wiesz, że jedynkę kłamcę.
No to teraz się tepniemy na spawna, pokażemy spawna i...
Czekaj, no tutaj jeszcze dalej stwierdzę. Co ty myślisz, że taka mała? Też tak.
A myślisz, że ja będę wrzucał odcinek, nie wiem, 10-minutowy?
No. <laughs>
Kurde, jeszcze jakbym ci tak tyknął tam.
To się chyba będzie sił.
O, tu jest twierdza. O, skrzynka, skrzynka. O, nie ma nic tu. Ale jest żelazo.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Z tyłu.
Aha. Ja już jestem w drugiej części twierdzy.
Drugą stronę. Ja też.
Chcesz TPA?
Nie. Bo się nie tepniesz. O.
Masz coś do jedzenia?
Lol. Lol, tak. Chodź.
Daj coś.
Tylko się musisz najpierw do mnie tepnąć.
Ale tu szukam drugiej biblioteki.
A, tu jest ten kanion z tą dużą lawą. I tu są szkielety.
Co mówię?
A, szkielety! Beboki mnie bierzą.
Co?
Beboki. Beboki.
Ile to może? <laughs>
Beboki.
Tak mój brat mówi o co.
Dobra, kończymy już ten odcinek. Tepnij się na spawn.
Aha, aha, aha.
A jesteś, czy nie macie?
Już jestem.
Ja jestem jak assassin, mam tam strzałę w ręce, yeah.
Patrz.
No, a gdzie ty?
Jestem na 5, jestem w tobie.
Lol, nie. No dobrze. No to siemanko, pozdrawiamy was, cześć!
Nara!